Cześć, tu Tomek Jeżewski. Posłuchaj mojego kolejnego podcastu. Witam wszystkich moich słuchaczy podcastu ZawałOFFcy w kolejnym odcinku. Tytuł dzisiejszego odcinka to Jak daleko jest od zwężenia do niedokrwienia. Dzisiaj będę starał się w jak najprostszy sposób wytłumaczyć Wam bardzo ważne zagadnienie dotyczące postępowania i leczenia bardzo rozpowszechnionej w populacji nie tylko naszego kraju, ale na świecie choroby niedokrwiennej serca. Będą to informacje bardzo praktyczne i będą to informacje, które rzeczywiście wymiernie wpływają na losy naszych pacjentów. Zrozumienie tych prawidłowości pozwala dostarczyć naszym pacjentom maksimum korzyści z leczenia, jednocześnie przy minimalizacji ryzyk związanych z wykonywanymi przez nas lekarzy procedurami medycznymi. Dlatego ten temat jest tak dla Was wszystkich, w mojej opinii, istotny. Już sama nazwa choroba niedokrwienna serca właściwie wyjaśnia nam, na czym polega problem. Problem polega na tym, że zbyt mało krwi niosącej ze sobą tlen i substancje wysokoenergetyczne dociera do komórek mięśnia sercowego. Mięsień sercowy to struktura, to narząd, który nigdy nie może się zatrzymać. Pompuje krew przez całe nasze życie i nie może sobie wziąć niestety od tej pracy urlopu. Aby to przepompowywanie krwi następowało efektywnie, mięsień sercowy musi być właściwie zaopatrywany. I właśnie problem w dostarczeniu właściwej i adekwatnej ilości krwi dla komórek mięśnia sercowego to problem z niedokrwieniem. Niedokrwienie to może być spowodowane zwężeniami w obrębie tętnic wieńcowych. Ja przypomnę, że najczęściej są to zwężenia miażdżycowe i jest to problem milionów Polaków. Natomiast możemy również mieć niedokrwienie, które na przykład wynika z obkurczenia tętnicy wieńcowej i tego typu zmiany są troszeczkę trudniejsze do precyzyjnego diagnozowania. Natomiast ja jeszcze bardzo duży akcent zawsze będę kładł na zaburzenia ukrwienia mięśnia sercowego, które są spowodowane niewłaściwym funkcjonowaniem mikrokrążenia wieńcowego. Podobnie jak konary i gałęzie drzewa, nasze naczynia z tych dużych rozgałęziają się na coraz mniejsze, aby wreszcie tworzyć sieć naczyń, których średnica to dziesiąte części milimetra.
I to właśnie jest mikrokrążenie wieńcowe, to można powiedzieć jest ta sieć lokalna, która ma doprowadzić krew do każdej potrzebującej komórki. Problem polega na tym, że również naczynia mikrokrążenia mogą zachowywać się niewłaściwie i zamiast doprowadzać krew mogą się obkurczać i blokować dopływ krwi do potrzebujących komórek. Dlaczego to wszystko jest istotne? Jak wiecie, w ramach diagnostyki kardiologicznej jesteśmy w stanie wykonywać badania obrazowe, które mogą wskazać nam zwężenia tętnic wieńcowych. Jeżeli identyfikujemy takie zwężenia, to możemy zaproponować pacjentowi ich poszerzenie, na przykład z implantacją protezy, czyli stentu wieńcowego, lub możemy skierować pacjenta na operację bypassów, czyli pomostowania aortalno-wieńcowego. Czyli możemy wykonać zabiegowe procedury terapeutyczne u naszego pacjenta. Pamiętajcie jednak, że każda procedura będzie wiązała się z określonymi mniejszymi lub większymi ryzykami dla naszego pacjenta. Pacjent zawsze musi wyrazić, i tu uwaga, świadomą zgodę na każdą procedurę medyczną. Dlatego ważne, aby pacjent oprócz ryzyk, które musi zaakceptować, był pewien, że poddanie się proponowanej procedurze medycznej może korzystnie wpłynąć na jego losy, może zmniejszyć ryzyko związane z chorobą, może wręcz wydłużać jego życie, czego byśmy zawsze sobie życzyli, żebyśmy takie propozycje dla naszych pacjentów mogli zawsze mieć. Mówię o tym wszystkim w dzisiejszym odcinku, dlatego że niekoniecznie obecność zwężeń w tętnicach wieńcowych sama z siebie jest dobrym wskazaniem do wykonania zabiegu, czy to implantacji stentu, czy wszczepienia bypassów. Obecność zwężeń i likwidacja tych zwężeń nie może stać się pierwszoplanowym celem terapii. W kardiologii od lat mówi się o czymś, co po angielsku nazywa się oculostenotic effect, czyli widzimy, wykonujemy badanie, na przykład koronarografię i widzimy zwężenie i chcemy to zwężenie poszerzyć. Niestety wraz z rozpowszechnieniem metod leczenia zwężeń tętnic wieńcowych coraz częściej widuje się przypadki, że kwalifikacja do zabiegów przede wszystkim opiera się na tym, że zidentyfikowano zwężenia w tętnicach wieńcowych. Zatem co powinno być podstawą kwalifikacji pacjenta do procedur inwazyjnych w leczeniu właśnie choroby niedokrwiennej serca? Uwaga, bo teraz będzie najważniejsze.
Podstawą kwalifikacji pacjenta do wykonywania jakiejkolwiek ingerencji inwazyjnej w chorobie niedokrwiennej serca jest rozpoznanie i udokumentowanie istotnego niedokrwienia mięśnia sercowego. Jest udokumentowanie właśnie faktu, że komórki mięśnia sercowego dostają zbyt mało krwi oraz, jeżeli jest to możliwe, określenie, jak duża objętość mięśnia sercowego nie jest właściwie zaopatrywana w krew. Jeszcze raz podsumuję. Nie sama obecność zwężeń w tętnicach wieńcowych jest podstawą do kwalifikacji do leczenia, ale udokumentowanie, że za mało krwi dociera do komórek mięśnia sercowego. Drodzy Państwo, to jest bardzo ważna różnica. Jest ona ważna dlatego, że dopiero gdy uda nam się w odpowiednich badaniach diagnostycznych potwierdzić w sposób obiektywny niedokrwienie mięśnia sercowego, określić, że więcej niż 10% objętości mięśnia sercowego jest nieprawidłowo zaopatrywana w krew, to dopiero wtedy, jak wynika z dostępnej wiedzy naukowej i medycznej, pacjent, jeżeli wykonamy u niego zabieg inwazyjny, może klinicznie odnieść z tego postępowania korzyść. Czyli możemy mieć takie scenariusze, że widzimy zwężenie. Wydaje nam się, że możemy je poddać zabiegowi, na przykład poszerzenia, ale wykonujemy badania określające stopień niedokrwienia i okazuje się, że pomimo obecności tego zwężenia nie udaje nam się potwierdzić niedokrwienia mięśnia sercowego. U tego pacjenta nie powinniśmy wykonywać zabiegu inwazyjnego. Wykonanie zabiegu nie zmienia istotnie w tym przypadku losów naszego pacjenta. Nie poprawiamy w ten sposób rokowania pacjenta. To bardzo ważne, aby to zapamiętać. To bardzo ważne, ponieważ jest takie powiedzenie, że zwycięzców nikt nie osądza. Jeżeli zabieg kończy się powodzeniem, to nikt nie będzie tego później w sposób jakiś rozległy komentował. Natomiast pamiętajmy, że każda procedura medyczna w jakimś odsetku pacjentów będzie powiązana z pojawieniem się powikłań, suboptymalnego efektu zabiegu lub wręcz komplikacji. Jeżeli takowe występują, to wtedy dopiero zaczynamy zadawać sobie szczegółowe pytania, czy ta procedura naprawdę była potrzebna. I to, czego bym chciał po nagraniu i opublikowaniu dzisiejszego odcinka podcastu, to chciałbym, abyście zapamiętali, że jako pacjenci możecie odnieść korzyść z interwencyjnego, zabiegowego, operacyjnego leczenia stabilnej choroby wieńcowej, Wtedy, kiedy zostanie udokumentowane istotne niedokrwienie mięśnia sercowego. To wszystko, co powiedziałem dzisiaj, dotyczy, jeszcze raz powtórzę, stabilnej choroby wieńcowej. Obecnie mówimy o przewlekłych zespołach wieńcowych w naszej kardiologicznej nomenklaturze. Natomiast w przypadku tak zwanych ostrych zespołów wieńcowych, czyli wtedy, kiedy nagle występuje spoczynkowy ból w klatce piersiowej, kiedy lekarz mówi o rozpoznaniu zawału serca, albo ja wiem, że używa się takiego terminu jako stan przedzawałowy, to w takim przypadku wykonanie koronarografii nie może być opóźniane zlecaniem badań obrazowych potwierdzających niedokrwienie, ponieważ w tych sytuacjach w czasie rzeczywistym najczęściej dochodzi do uszkadzania mięśnia sercowego i szybkość naszego działania w tym przypadku, w tym scenariuszu jest na wagę złota. A więc oprócz ostrych zespołów wieńcowych w terapii stabilnej choroby niedokrwiennej serca, kluczem dla Was jako pacjentów do uzyskania korzyści jest to, aby udokumentować i ilościowo ocenić wielkość niedokrwienia mięśnia sercowego. Nawet jeżeli wydaje Wam się to szybkim rozwiązaniem, że lekarz na pierwszej wizycie, po wysłuchaniu Waszych dolegliwości jako pacjentów ze stabilną chorobą wieńcową, od razu kieruje Was na koronarografię, to pamiętajcie, że ta droga na skróty, pomimo tego, że macie wrażenie, że jesteście bardzo szybko obsłużeni, nie jest tak naprawdę w Waszym interesie. Jednym słowem, najpierw dokładna ocena stopnia niedokrwienia, a później decyzja o zabiegach inwazyjnych. To właśnie chciałbym, abyście zapamiętali z dzisiejszego odcinka. Jeżeli będziecie zainteresowani tematem, w jaki sposób optymalnie oceniać niedokrwienie mięśnia sercowego, dajcie znać w komentarzach. Postaram się również dedykować odcinek podcastu, aby Wam przybliżyć to ciekawe, myślę, zagadnienie. To wszystko w dzisiejszym podcaście ZawałOFFcy. Serdecznie Wam dziękuję za Waszą uwagę. Będę wdzięczny Wam wszystkim za Wasze opinie na temat mojego podcastu. Będę również wdzięczny za udostępnianie go i za jego promowanie. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Dziękuję Wam wszyscy moi zawałowcy za czas poświęcony na wysłuchanie tego podcastu. Wszystkim zainteresowanym przypominam, że więcej treści, więcej szczegółów, praktyczne porady oraz rozwiązania Waszych problemów i odpowiedzi na Wasze pytania znajdziecie w moich podcastach premium publikowanych w ramach mojego Klubu Zdrowia. Na mojej stronie www.tomaszjezewski.pl kliknijcie przycisk Klub Zdrowia i wejdźcie na próbę za darmo na 7 dni. Do usłyszenia w kolejnym podcaście.